To jest zadanie z fizyki, więc myślę, że rozsądnie będzie na początek przyjrzeć się fizyce w tym zadaniu. A ta fizyka to fakt, że światło w dwóch miejscach skręca, zmienia kierunek biegu, albo jak to się głupio nazywa, załamuje się. Zapiszę prawo załamania dla obu tych zmian kierunku. Czyli zapiszę dwa razy to. N1 sinus alfa to N2 sinus beta. Dla punktu A będę miał z tego sinus alfa równy n sin beta. Dlaczego tak? Bo współczynnik załamania powietrza jest jedynką. Jedynka to jest element neutralny operacji mnożenia, więc w ogóle jej nie piszę. Czyli jeden ze współczynników załamania nic nie robi w równaniach. Liczy się tylko współczynnik załamania tego szkła. Żaden inny się nie pojawi, więc nie ma potrzeby tu pisać indeksu. Tak to wygląda. Teraz zapiszę to samo w tym miejscu. To gamma pad to jest beta, bo to, co mi tu narysowali, to jest trójkąt równoramienny. Czyli będę miał n sinus beta równe. Muszę sobie narysować ten kąt załamania. Tutaj widzę, że mi skręciło w stronę normalnej, więc tu pewnie odchyli się od normalnej. Tak biegłoby bez skręcania, ale odchyli się od normalnej, czyli nie w tą stronę, tylko w tą. Kąt zał, gamma zał będzie tu. Czyli tu sobie mogę wpisać po prostu sinus gamma zał, bo znowu n jest jedynką. No i tak sobie zerkam i widzę, że tu po prawej stronie mam n sinus beta. Tutaj n sinus beta mam po lewej. A z tego wynika, że sinus alfa jest równy sinus gamma zał. Tu jest kąt alfa. Zapiszę to moje odkrycie. Teraz już mogę powybierać co trzeba. Pad, odb. Nie narysowałem tego odbitego, bo to szkoda czasu. Wiadomo, że kąt padania i odbicia są sobie równe. Gamma pad, gamma zał. Ten jest większy. Gamma zał alfa to jest ten sam kąt. Jeśli komuś te równania z czymś się kojarzą i nie może sobie przypomnieć z czym, to ja przypomnę. Tak samo wyglądają równania w przypadku płytki równoległościennej. Tam światło nie zmienia kierunku biegu. Tutaj zmieniło kierunek biegu, bo te powierzchnie, na których następowało załamanie, nie były równoległe do siebie. Teraz każą mi wyliczyć szybkość światła w szkle. Chyba wyjdę z definicji współczynnika załamania.
To jest stosunek szybkości światła tam, gdzie jedzie najszybciej, a najszybciej jedzie w próżni, do szybkości światła w jakimś tam ośrodku. Oznaczę ją V. Może lepiej byłoby tu pisać C0, a tu C, ale tak chyba jest czytelniej. Widać, że jeśli uda mi się znaleźć n, no to w tym równaniu jedyną niewiadomą będzie v, to będzie rozwiązywalne. Żeby znaleźć n, zapiszę se prawo załamania, tu w tym miejscu, znowu, albo lepiej, wezmę to stąd, przecież mam to. Dokazuję skomplikowanych przekształceń, które pozwolą mi wyznaczyć wzór na n. No i teraz będę pisał. Beta jest łatwiejsze, więc zacznę od bety. Patrzę na ten trójkąt prostokątny. W tym trójkącie prostokątnym sinus beta to będzie to, czyli BD, do tego, czyli do AB. Aha, i te pionowe kreski. Sinus alfa. Kąt alfa jest powtórzony tu, bo tak. Teraz patrzę na ten trójkąt prostokątny i widzę, że sinus alfa to będzie BC do tego tu, do AB. AB się pokochuje i zostaje z BC do BD. Ok, teraz z tego wyznaczę sobie wzór na V. No i za n podstawię n. Po wpisaniu w kalkulator i prawilnym zaokrągleniu mam 1,8 razy 10 do 8 metrów na sekundę. Nawet niezłe zadanie na maturę podstawową z matematyki. Za to 9,2 niestety nie dostanę kompletu punktów, bo ja to policzyłem kalkulatorem, a tu nie ma symbolu kalkulatora, więc trudno. Za to tutaj linijki użyłem legalnie. Najbardziej mi się podoba to zdanie. Część promienia AD, która pada na brzeg krążka od strony szkła w punkcie D. Promień AD jest w szkle. Jeśli pada na jakikolwiek punkt, to skąd ma padać, jak nie ze szkła? A tu jest taka kluczowa informacja od strony szkła. To wybitne jednostki pisały, że dały radę to dostrzec i się tą informacją podzielić. Chwała im za to. Najszybszy, najtańszy i najskuteczniejszy sposób na zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych to przejście na dietę roślinną. Tak mówią wszyscy. A ja się pytam, a co z kebabem? To właśnie fundamentalne pytanie można dzisiaj zadać temu tutaj, na tym tutaj wydarzeniu. Wjazd za friko. Moje referal zapro w opisie.